Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony doktor Rewelka. To jest kolejny poradniczek do Aiona na serwerze North America, wersja cztery zero. Mam zamiar tutaj powiedzieć co nieco o, o tym, o, o tak zwanych patch notes, o tym, co wyszło, co jest, co jest w tym fajnego, co się podoba, co się nie podoba. Chociaż do tego, do tego, co się nie podoba, jeszcze nie dotarłem, więc nie będzie tylko to, co się podoba. Pierwsza, i nie, pierwsza rzecz, która od razu rzuciła mi się w oczy, gdy tylko stworzyłem nową postać, to nowy interfejs. Bardzo fajny, bardzo taki przejrzysty, wszędzie można się bez problemu dostać. Naprawdę świetne. Wszystko macie pozaznaczone tak jak, tak jak powinno być. Wszystkie tutaj questy można sobie wybierać między tym, co chcecie robić, kiedy nie, co, co nie chcecie robić i tak dalej. Bardzo, bardzo fajnie to jest zrobione. Bardzo się łatwo wszędzie dostać. Naprawdę. Duży plus za taką poprawę. Już nie mówię, poprzedni interfejs też był ok, chociaż ten dla nowych graczy będzie bardziej przystępny. O, jasny szlak. E, co tu jeszcze? <clears throat> Przepraszam. E, właśnie, skoro była mowa o tworzeniu postaci, jest zupełnie nowy kreator tworzenia postaci i jest świetny. Naprawdę, ten tamten kreator to jest... Ten stary to jest nic w porównaniu do tego nowego, po prostu on urywa pewne części ciała i nie tylko. Naprawdę. To, to jest boskie, jak, jak się to... Ja spędziłem dwie godziny tworząc sobie postać. Po prostu się tym bawiłem, bo, bo było fajnie. O, nie chcę. No i właśnie z tych dwóch godzin tworzenia sobie postaci wyszedł mi, znaczy wyszła mi taka pani Gunslinger, jak teraz możecie sobie zaobserwować, jedna z dwóch y, nowych klas postaci. Bardzo ciekawa, co więcej. Jest to taki ranged D P S, chociaż wszyscy mówią, że D P S-a to ma akurat słabego, a nie wiem, ja się jakoś z tym nie za bardzo zgadzam. Bardzo dobrze sobie wszędzie radzi. Bardzo fajne skille, yy, kastowane po kilka razy. Naprawdę dają ogromną przewagę na polu bitwy. Jezu, nareszcie. A jeszcze sobie braksy na farmie.
Dają naprawdę dużą przewagę na polu bitwy. Chociażby taki gunshot. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Dajcie mi Braxa. O, jest Braxio. Patrzcie. Szkoda, że miał resista. Dopóki koleś nie będzie miał resista albo dodge'a, po prostu sobie możecie maszować jeden guzik cały czas. O. Fajnie. Stigma skin dla Templara. Sprzedam sobie. Możecie cały czas maszować ten głupi guzik. Ostatnio też dostałem bardzo ciekawy skill, który zasysa manę. To jest świetne. Po prostu nie, nie da się... Ta postać ma tak duży sustain dzięki tym wszystkim swoim skillom, że naprawdę ciężko ją położyć. Zwłaszcza tam chyba na czterdziestym levelu, chyba, nie jestem pewien, dostaje się skilla, który przywraca zdrowie, taki lifesteal. To już jest po prostu niemożliwe do zabicia. Bo wie, wiecie, strzał, reload, strzał, reload, mana, reload, H P, reload i znowu strzał. To jest, tak można bez końca sobie stać i strzelać, po prostu to jest świetne. Ta postać tak mi się podoba, e, że jak tylko udało mi się ściągnąć patcha, co było dosyć trudne, bo było pełno problemów, od razu zacząłem tą postacią grać i grałem bez przerwy chyba dziesięć godzin. Naprawdę. Słabo mi level wpadł, co prawda, bo tylko dwudziesty trzeci, czwarty. No ale... Ale jednak jest. Myślałem, że będę miał wyższy, zanim zacznę to nagrywać. No chyba ze mnie jaja robią listonosz o jedenastej rano. I to jeszcze w poniedziałek. Really? O. Polak. Na North America? Mm, nice. Miło spotkać Polaka. No jeszcze Songweaver. Po prostu uwielbiam też te wszystkie dodge od tej postaci. Może, że to, to jest po prostu cud. To, co ta postać potrafi robić. Stojąc w grupce trzech kolesi, którzy mnie atakowali, przeżyłem mając trzydzieści H P, cały czas robiąc dodge. Tak po prostu. O. Nie to. Więc brak skin. Lecimy oddać questa. No tak, już nawiązałem wcześniej też do mm, update'a, że były problemy. Sam update wyszedł dwudziestego szóstego, to była środa. W Europie to były godziny tam wieczorne.
Wyszedł, to fakt, bo był, ale to po prostu było... Boże. Próba zainstalowania tego update'a wiązała się chyba... Naprawdę, żeby to zainstalować, to musiał być tak cud, żeby to od razu zainstalować. Co jest? Patrzcie, jak ucieka, no. To już jest szczyt chamstwa. Głupi Elyos. Chodź tutaj, głupia szmato. To jest naprawdę... Moja! Nie, nie moja! Kto mi ją zapierdzielił? Nie, to moja, moja, yeah! <laughs> So bro! Zabiłem. Ale... Dostałem? No, dostałem. Jej! Boże, zmarnowałem potkę. Och nie. No. A gdzie jest pedal? Aha, on jest tam. Hmm. O, właśnie. Eee, o czym ja mówię? Aha. O, o problemach. Eee, zainstalowanie tego ograniczyło z cudem, naprawdę. Eee, gdzie jest ten frajer? A, tu. No tylko coś go tu nie ma. Miał być, a go nie ma. Walić. Siądę sobie i poczekam. Ale pierwszy Elyos zabity, są pro. Um, problemy były ogromne, bo na początku yy, updatery nie chciały działać. Nic, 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 nic nie chciało się odpalać, ciągle były errory. Potem jak wreszcie odpaliły, to co jeden procent patcha by występowały błędy. Jak komuś wytrwałemu udało się już dotrzeć do końca, do tych stu procent, wywalało mu błąd i usuwało całą grę. <laughs> To było po prostu świetne.
Cały czwartek, całą, całą noc ze środy na czwartek i, ca i cały potem dzień N C Soft pracowało nad tym, żeby to wszystko ponaprawiać. Udało im się, to fakt, udało im się, naprawili, można było cały, cały czas było się z nimi w kontakcie, bez żadnego problemu można było z nimi spokojnie. Gdzie jest ten Spedor? Proszę, to powinien być, albo nie ma. E, cały czas można było z nimi pogadać na Twitterze. Odpisywali na wszystko, po prostu nawet najgłupsze pytania jakiekolwiek, jakiekolwiek by one nie były, odpisywali. I to właśnie mi się bardzo podobało, że nie, nie mieli oni nic przeciwko temu, żeby kontaktować się ze społecznością, żeby pisać, żeby gadać. Naprawdę fajnie to zrobili. Mi się podobało. Um, co jeszcze tak, takiego ciekawego? No, dwie nowe klasy, no to y, Technist i Muse, które potem przekształcają się w Gunslingera i e, Songweavera. Naprawdę bardzo, to bardzo fajne klasy, aczkolwiek ja jakoś szczególnie jeszcze Muse'em sobie nie grałem, ale mam zamiar go niedługo stworzyć, zagrać, może nawet pokazać, jak on wygląda. Bo jak, jak się bije Gunslinger już widzieliście. Hmm, szczerze, kluczem do zwycięstwa w Gunslingerze jest odpowiedni dobór umiejętności na, na daną chwilę. Jeżeli wiecie, co, co macie zrobić, w sensie jakiego skilla użyć, albo jakiego na przykład przeciwnik może użyć, co wam może zrobić, czy jest ranged, czy nie, to, to zrobicie wszystko. Jeżeli, jeżeli tylko będziecie w stanie właśnie dobrać odpowiednie skille. Naprawdę, to, to jest świetne. trzydziesty drugi level mi pomógł. LOL. Hmm. Trudno. Biegniemy dalej, muszę te questy podbierać. Ja teraz zamierzam sobie dojechać do przynajmniej trzydziestego levela, zanim zrobię yy, Musa, Song Weavera właśnie.
Aion has led you here.
Nie chcę tego robić jakoś wcześniej, bo... No, no po prostu nie chcę.
For Asmodee.
Ta klasa mi się bardzo spodobała, ten Gunslinger. Chcę sobie nią, nią dłużej pograć. Shadow Arachnas? Nie, Shade Arachnas. Shade to są tamte. Dlatego jak mi się uda... O, on jest mój, przykro mi. O, ale dobra, przerwał. W ogóle skończyły mi się te szardy na prawą stronę. Trudno, who cares. A jakoś sobie poradzimy bez.
A tak ogólnie, co, przynie co, co przyniósł ten patch cztery zero? Nowe lokacje, nowe instancje, teraz można z poziomu teleportera przenieść się do mm, czterech nowych lokacji, tam jest koszt od dziesięciu do czterdziestu pięciu tysięcy za jeden teleport. Ale naprawdę jest wow. Po prostu to jest praktycznie jakby nowa wyspa zrobiona. Znaczy ja się tam nie teleportowałem jeszcze, bo nie wiem po co. Nie miałem w tym żadnego celu, ale widziałem po prostu w teleporterze, jak to wygląda i to jest po prostu wow. To, co tam zostało zrobione. A co najbardziej mnie mm, ucieszyło, że jest ponad chyba tysiąc nowych itemków, questów, jakichś potworów, jakichś pierdołów, po prostu tego jest masakra. Naprawdę zatrzęsienie. To jest ogrom. I ja się z tego bardzo cieszę, bo będę mógł sobie spokojnie dobijać mojego Gunslingera do tego sześćdziesiątego poziomu. A nie, przepraszam, teraz sześćdziesiątego piątego, już jest podniesiony level cap. Jeżeli kiedykolwiek w ogóle wbiję ten sześćdziesiąty, to z chęcią sobie pogram na tych wyższych poziomach i zobaczę. Nie, nie, nie. Um, także no, bardzo fajnie, bardzo to jest takie... Teraz wszystko tak się wydaje lepsze. Ogólnie wersja cztery zero przyniosła dużo lepszego. Ja tam nie mówię nie. Bo bardzo mi się to, te wszystkie zmiany podobają. No a zwłaszcza mówię, no ten le-, podniesiony level cap i te pełno nowych itemków. Tak samo, mm, właśnie jeszcze tak, żeby wspomnieć. Tuż po naprawie tego update'a, tych, tych updaterów, tych, tego systemu, tych serwerów, mm, był włączony taki event, o którym w sumie nikt nie wiedział, że jest włączony. Dowiedziałem się dopiero wczoraj, przedwczoraj, tak, w sobotę, że on w ogóle był. E, on, on przynosił, e, zwiększony drop rate i lepsze, le-, lepszy, no, większy exp rate, no. Taki exp boost. Nie, nie wiem ile procent, naprawdę nie wiem, bo mówię wam, dowiedziałem się o tym. Co to? Chodź tu. Co ty tam masz? Hmm. <laughs> He, bitch. Nie, tylko nie to! Fuck. No uderz mnie, no uderz mnie. Uderz mnie.
Move closer to your target.
Chyba coś mi się wydaje, że sobie umrę. No, z tym, z tym nie wygrasz. Dupa, no kurde, głupi Songweaver. Ale walić to. No, tego i tak nie zabijesz. Ciekawe, czy straciłem? A, straciłem. Oczywiście. Nienawidzę takiego czegoś po prostu. Czemu mi nie chce pokazać, ile straciłem? No, widzieliście Songweavera w akcji. Po prostu... Masakra. Tego, tego nie da się zabić, naprawdę. Nie, no to da się, ale...
Nice to meet you.
Kill my fucking soul. Naprawdę, żeby to, to zniszczyć, to jest...
I hope fate finds you strong. Crush our enemies.
Dawaj buffa. Eee, o! Ciekawe, czy tutaj to jest. Tak, to jest tamto. O! Są te Veteran Crystal Exchanger. To, co tam jest, to jest po prostu magia. E, zaraz wam zresztą pokażę, jak to wygląda. Można tutaj dostać naprawdę fajne rzeczy, chociaż nie mam pojęcia, za co dostaje się te kryształki.
Welcome, Deva.
Bo widzicie, koron, symbole i te inne pierdoły.
Welcome, Deva.
I broń. Broń, armory, wszystko co chcecie. A jedyne co, to nie ma tutaj pistoletów i to jest lol. Naprawdę po prostu nie mogli zrobić tutaj tych pistoletów. Seriously. No cóż, no nie ma to nie ma, trzeba się z tym pogodzić. A co jeszcze? Aha, właśnie. Um, co jeszcze takiego ciekawego było w tej aktualizacji? No, nowe questy to już były, itemki były, nowe dwie klasy były, po, pokazane były, bo Songweaver mnie zabił, ja zabiłem Gunslingera. Um, skille też są nowe, nowe instancje, nowi bossowie, nowe potwory. A, chciałem zobaczyć te nowe instancje. Podobno nawet no, Noxana się zmieniło. Nie wiem, muszę się tam przejść. Jeszcze jeden level i tam pójdę.
No, że naprawdę. Podobno po trzydziestu, nie, nie po trzydziestu, może po trzech chyba czy czterech godzinach, od kiedy wyszedł ten update, na serwerze był już sześćdziesiąty Gunslinger. sześćdziesiąty Gunslinger, wyobraźcie sobie, trzy godziny. I mieć sześćdziesiąty poziom, no ludzie. Już bez item shopu tego się nie da ogarnąć. Ale tak, to chyba z update'a byłoby na tyle. Bo, yy, o, co jeszcze takiego ciekawego i bardzo też fajnego dla nowych graczy. Surveje się zresetowały. Mm, wszystkie surveje są od nowa. Atlas to wiadomo, dla każdej postaci jest też osobno. Nagrody są fajne, bardzo ciekawe. Bardzo polecam. E, ale co jeszcze chciałem... Survey... Nie survey... Potki. Na samym początku gry, jak tylko założycie postać, na, na każdą nową... Co to jest? Co? What the fuck? Skąd to się tu wzięło? Ktoś jakiś G M tu sobie jaja robi? Czy tu się serio takie slimy spełnią? O, nawet, nawet kanon, można się pobawić. Eee, co... Eee, właśnie, mówiłem o tych potkach. Po zrobieniu nowej postaci, każdej, obojętnie czy macie już jakieś inne postacie, czy nie, po zrobieniu nowych postaci dostaniecie po sto potków, sto Minor Life Elixir i sto Minor Mana Elixir. Do tej pory jeszcze ich nie, nie wykorzystałem i chyba długo ich nie wykorzystam. Ale fa-, fajnie, fajnie, fajny gest, fajnie, że takie coś jest zrobione. A nie wiem, czy zwiększono exp, e, w instancjach, czy nie, ale wydaje mi się, że chyba tak, bo jak byłem na, na przykład w Haramel, na dwudziestym drugim levelu dostawałem sześć tysięcy expa za jednego potwora. sześć, siedem, czasami dziesięć, zależy też jaki to był mobek. Ale naprawdę, dziesięć tysięcy to jest cholernie dużo. Po, po jednym takim mm, Haramelu już miałem cały level. A to jeszcze robiłem sobie trzy razy. Mogłem robić to więcej, ale po prostu mi się już nie chciało, to było nudne, więc wiecie, taki pusty exp. Komu by się chciało? Idę sobie zrobię jeszcze raz. Ale mm, to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten update, bo nic więcej jakoś, wydaje mi się, nie mam do przekazania. To jest chyba tyle. Naprawdę, nowe itemki, to, to, to. No to chyba wszystko. No i tak, dla informacji własnej. Gunslingerzy dostają double pistol dopiero na dziesiątym levelu.
Także sobie poczekacie. Po ekspicie w każdym bądź razie. Żeby nikt nie panikował, że wiecie, od-, odpalił grę, chce grać Gunslingerem i nie ma da-, dual pistolów. Trzeba poczekać. No, tak, także nie wiem, to jest chyba jeden z lepszych momentów, aby nowi gracze dołączali do Aiona, bo takie bonusy, jakie tutaj można dostać, to jest po prostu cud. Długo można by ich szukać, bo no to się nierzadko, nie, znaczy, no, nie często to się zdarza, żeby mieć takie, takie bonusiki, jakie są teraz. Także zachęcam, jeżeli jeszcze nie gracie w Aiona, zagrajcie. Jeżeli macie zamiar oczywiście, bo niczego nikogo nie będę zmuszał. Jeżeli macie zamiar zagrać, zagrajcie teraz, bo to jest chyba jeden z lepszych takich, nie wiem, no najlepszy w sumie czas na założenie no, nowych postaci, no, nowych kont. E, co do domków, właśnie, to się jak na razie nic nie zmieniło. Jeszcze mi nic nie wiadomo, żeby coś się zmieniło. O, wszystko jest tak samo, domek się dostaje z questa. Wszyscy są zadowoleni. No to ja się z wami tutaj chyba będę żegnał. To jest też Gunslinger? Lol. To ja się tutaj będę z wami żegnał. I no co, grajcie! Opa. A, właśnie. Ha, zanim jeszcze zakończę. Jakby coś, to na North America, y, jestem na serwerze C L. Chyba. No raczej jest C L. Można mnie znaleźć, to jest bez problemu, są wyszukiwania postaci. Znajdźcie sobie mnie, jeżeli chcecie ze mną pograć. Jak tylko będę online, to was dodam do znajomych, jeżeli tylko dostanę zaproszenie. Także no, trz-, trzymajcie się, do następnego. Pa, pa!